Cześć, ja Roksi TV i witam Was w trzecim odcinku książki pod tytułem tomu drugiego. I tak nagrywam trzeci odcinek po jednym dniu, ponieważ obiecałam Wam, że na 10 lajków zrobię kolejny odcinek. A więc zaczynajmy. Dobra. Losujemy, losujemy. <clears throat> O, zrób kawał. Wytnij język, natnij usta po linii przerywanej, pokaż język. Spróbuję jakoś tymi nożyczkami to przeciąć. Może trochę równo, ale jest. Teraz wycinamy nasz język. Niestety taka sytuacja, że tutaj mi się urwało, więc zagnę to. No i po prostu włożymy. Ja przykleję tutaj ten język. Tutaj będzie tak po boku. Zrobione. Kolejne losowe zadanie. No i wyszło mi. Pokoloruj. Pierw tutaj pokolorujemy. No i teraz strzałka. No i to malutkie coś. Zrobione. Teraz coś z przodu. Laurka dla samego siebie. Ok, więc kolorujemy. Zrobione. No i ostatnie zadanie. Chcesz tu wrócić? Wrzuć pieniążek do fontanny. Po prostu narysujemy tutaj takiego pieniążka. 5-złotowego. Teraz tutaj jednozłotowego i dwuzłotowego.
To zadanie prezentuje się tak. Także to tyle z tego odcinka. A i chciałam Wam powiedzieć, że filmiki co najmniej przez 4 dni się nie będą pojawiały i że książkę nazwałam tak samo jak tamtą, czyli Tajemnicza Zagadka. I jeżeli znowu dobijecie 10 łapek, to za 4 dni będzie kolejny odcinek. Dziękuję Wam za obejrzenie i cześć!